Witamy na kanale Betclic, ze mną LIZI, siemanko.
Hej!
Na początek geneza twojego outfitu. Skąd się wziął i dlaczego taki?
No ten, dlaczego tak? Bo jest mega fajny, podkreśla wszystko, co trzeba, cycy i pupę, <laughs> wszystko widać idealnie. Sylwetka mi się poprawiła, więc nie mogłam tego nie pokazać. No i skąd wzięłam? No to dostałam na barter, buty dostałam na barter, kolczyki Bershka, <laughs> to chyba koleżanka u mnie zostawiła, a <laughs> torebka z Shein za 20 zł.
Życie influencera. Cena nie gra roli, ważne, żeby wyglądało.
No, ja uważam, że dobrze się ubieram.
Ty jesteś w Polsce nieco ponad rok, tak?
No, już rok jest.
Ciekawi mnie coś takiego, czy na przykład na konferencjach, czy na wywiadach nie masz czasem tak, że chcesz coś powiedzieć i nie za bardzo wiesz, jakich słów użyć po polsku i starasz się tak bardziej naokoło, bo w sumie by to było zrozumiałe.
Szczerze mówiąc, ja jestem w stanie po prostu wytłumaczyć, co ja chcę <laughs> powiedzieć. Że jak na przykład mi brakuje słówka, to ja po prostu podbieram inne, żeby ludzie zrozumieli, o co chodzi.
Polski język trudny?
Polski język, trudny język, nadal jeszcze źle piszę, czasami mylę słówka, wiesz, odmieniam źle i tak dalej, ale uważam, że za 6 miesięcy nauki to są bardzo fajne wyniki u mnie.
Jak to się siedzi przy stole, kiedy dwóch panów rzuca w siebie, bije, skacze i nie wiadomo, co jeszcze tam robi?
Moja twarz to było coś takiego bombastic side-eye, criminal offensive side-eye, I just like, oh my god, co oni odpierdalają. Ale już wiesz, na pierwszej konfie miałam większy cringe niż teraz.
Dzięki, dzięki wszystkim. Spoko, spoko, spoko. Zostałem wytrącony trochę z rytmu, a mówiłaś, że na pierwszej konfie czułaś się bardziej cringe'owo niż teraz. No może dlatego, że to też było pierwsze zderzenie z fejmem.
No, no, no. No, może też dlatego, bo miałam taki stres, bo zawsze kiedy się wypowiadam, ja ogólnie jestem taka mega perfekcjonistka i zawsze za cokolwiek się biorę, to staram się to robić mega dobrze. I wiem, że jeszcze mój polski nie jest perfekcyjny i nadal się staram, żeby to poprawić, ale wiesz, no czas idzie, <laughs> już musiałam występować tam i nie dałoby się tak naprawić, tak jakbym chciała i wiesz, wypowiadać jak prawdziwa Polka. Więc po prostu miałam taki stresik, że będę źle się wypowiadać, mylić słówka. Nawet dzisiaj też trochę się zatnęłam, ale później normalnie się wypowiadałam.
Wejście do fejmu to jest zawsze zderzenie z taką właśnie dużą medialnością, dużą zainteresowaniem i to nie mówię w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu, chociaż wiadomo, jest tutaj dużo plusów, ale też zwiększa się hejt, zwiększa się krytyka, zwiększa się rozgrzebywanie różnych spraw, między innymi też na nie face to face, tylko cage'u doszło do małej spiny z inną influencerką. Jak ty to odbierasz? Nie wierzę, że to po pierwszym zderzeniu z tak dużą publiką może nie oddziaływać gdzieś tam na psychice. Jak ty sobie z tym radzisz?
Szczerze mówiąc, ja już przeżyłam taki okres, kiedy miałam mega dużo hejtu, w ten moment, kiedy <laughs> odeszłam od swojego byłego przyjaciela, znajomego i wtedy naprawdę przez 3 miesiące byłam, przepraszam za przekleństwo, tak jebana w internecie, że to hit. I to było, najgorsze było to, że to było bez powodu, nic mu złego nie zrobiłam, a tak mnie jechali i później to już się skończyło, a ja już się przyzwyczaiłam i teraz jak jakikolwiek hejt widzę, no to mam go gdzieś.
A jeżeli chodzi o MMA, jak się czujesz w ogóle w tym sporcie? Bo niektórzy mają tak, że od początku, tak jak na przykład Marta Linkiewicz, zakochają się, a drudzy mają tak, że no niestety nie pokochają tego i jednak to jest tak na chwilę.
Szczerze mówiąc, ja czuję się w tym mega dobrze i akurat to się pojawiło w tej chwili, kiedy miałam ten hejt, mogłam tam się wyżyć i no kurczę, też to, że mnie objawili <laughs> prawie rok temu i teraz walczę. I ja ten cały rok trenowałam, chodziłam na treningi, nie odpuszczałam sobie, to też coś świadczy, że mi to się spodobało. I powtórzę, że jak ja za coś się biorę, to ja podchodzę do tego mega odpowiedzialnie i po prostu chcę zrobić to dobrze.
No to co? Powodzenia na waleczce. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję.
Do jutra.